Przesuń te wózki, bo za chwilę sam wylądujesz na wózku. Dzień jak co dzień w spokoju pakuje swoje zakupy do bagaźnika na parkingu przed Walmartem, aż tu nagle jakaś grażyna ze wścieklizną postanawia na mnie nakrzyczeć. Okazało się, że na jednym z miejsc parkingowych ktoś zostawił trzy wózki sklepowe, co oczywiście ją rozjuszyło, bo jaśnie pani chciała tam zaparkować. Zatrąbiła, odczekała chwilę, a następnie ponownie nacisnęła klakson. Brak jakiejkolwiek reakcji z mojej strony zmusił ją do wyjścia z auta i rozprawienia się ze mną bezpośrednio. Dlaczego do cholery nie zrobisz tego, co do ciebie należy i nie przesuniesz tych pieprzonych wózków? Wysyciała przez zaciśnięte zęby, agresywnie je popychając. Może dlatego, że tu nie pracuję? odpowiedziałem delikatnie zmieszany. A skąd ja niby miałam to wiedzieć? Oburzyła się. To i tak niczego nie zmienia. Możesz mnie co najwyżej smoknąć w moje pomarszczone cztery litery. Nie pracuję tutaj i to nie ja zostawiłem te wózki. Zamiast wyżywać się na nieznajomych, może zaparkuj gdzie indziej. Idę z tym do kierownictwa, burknęła. Ależ proszę bardzo. O mały włos nie popłakałem się ze śmiechu. Gdy przyjeżdżając obok wejścia, zobaczyłem wskazującą na mnie ze złością kobietę w towarzystwie kogoś, to wyglądał na kierownika. Ojczulek rozprawił się po mistrzowsku z nieugiętą stacją radiową. Kiedy byłem jeszcze małym brzdącem, mieliśmy telefon stacjonarny. Pech chciał, że numer okolicznej stacji radiowej był łudząco podobny do naszego. Jak możecie się domyślić, ludzie często je mylili i wydzwaniali do nas po nocach chcąc zamówić piosenkę. Warto zaznaczyć, że działo się to we wczesnych latach osiemdziesiątych, gdy automatyczne sekretarki nie były jeszcze tak rozpowszechnione. Założyliśmy, że speaker najzwyczajniej w świecie źle odczytał numer radia na antenie. Ale jak się później okazało, nie do końca była to prawda. Problemem okazał się niefortunnie dobrany zlepek setek, który sprawiał, że bardzo łatwo było o przypadkowy błąd. Mój ojciec postanowił zatem skontaktować się z kierownikiem stacji, by poprosić o zmianę sposobu, w jaki podawany jest numer na antenie. Chyba nikogo nie zdziwi, że mężczyźnie niezbyt przypasował ten pomysł. Odparł tylko. Jesteśmy stacją radiową. Na chwilę obecną nie ma potrzeby dokonywać większych zmian. Zbywając statę. Dlatego też, gdy otrzymaliśmy kolejny telefon, ojciec z ekscytacją w głosie poinformował rozmówcę, że jest on dziesiątym dzwoniącym i właśnie wygrał nowy, tenki samochód. Wystarczyło jedynie podjechać do siedziby stacji radiowej i wspomnieć, że wygrało się w loterii telefonicznej. Na sam koniec mój genialny ojczulek dodał, że w razie gdyby ktoś sprawiał problemy, rozmowa z kierownikiem powinna rozwiązać sprawę. O ile mnie pamięć nie myli, mojemu ojcu udało się wręczyć dwa samochody. Od tego momentu już nigdy więcej nie otrzymaliśmy niechcianego telefonu. Wygarnąłem nieznośnemu klientowi, że jest palantem. Poparła mnie sama kierowniczka. Przez jakiś czas pracowałem w sklepie z narzędziami oraz artykułami do domu i ogrodu. Jednym z naszych klientów był straszny Ham, który patrzył na sprzedawców z góry i rozstawiał ich po kątach. Niedługo później zmieniłem pracę i przerzuciłem się na stolarstwo. Pewnego dnia skoczyłem jednak do wcześniej wspomnianego sklepu po potrzebne mi materiały do wykonania najnowszego projektu. W skład sklepowego uniformu wchodziła ciemnozielona koszulka Polo i polar tego samego koloru służący za okrycie. Warto wspomnieć, że wyglądam jak typowy człowiek z lasu więc najczęściej chodzę w ciuchach o barwach maskujących. Tego akurat dnia miałem na sobie ciemnobrązowe spodnie oraz zielony sweter z białym logo lokalnej firmy budowlanej. Na pierwszy rzut oka widać było, że sklepowy uniform to to nie jest. Wystarczyło się tylko uważnie przyjrzeć. Mimo to klient celebryta, którego wszyscy omijali szerokim łukiem i tak mnie zaczepił, gdy stałem w alejce ze sprzętem i wybierałem odpowiedni smart do odkręcania śrub. Mężczyzna chrząknął znacząco, chcąc zwrócić na siebie moją uwagę. Mm -mm, przepraszam bardzo, wymruczał pod nosem, szykując się do ataku. Przepraszam, rzuciłem a następnie odsunąłem się na bok. Byłem przekonany, że blokuję półkę, do której facet chce się dostać, ale nic z tych rzeczy. Nie o to chodzi. Masz mi pomóc. Nic nie muszę, wzruszyłem ramionami i już to nie pracuje. Gówno prawda. Widuję cię tu regularnie, a poza tym masz na sobie uniform. Robisz ze mnie głupka czy co? To sweter lokalnej firmy budowlanej. Wskazałem na logo widniejące na mojej piersi. Nie pracuję tu już od roku, a natknąłeś się na mnie tylko dlatego, że to jedyny sklep z narzędziami w okolicy. I tak mi pomożesz. Twardo obstawał przy swoim. Po moim trupie, nawet kiedy tu pracowałem, nie płacili mi wystarczająco dużo, żebym miał ochotę użerać się z tobą, więc tym bardziej nie zamierzam robić tego za darmo. W takim razie porozmawiam sobie z kierownikiem. Jak niby zareaguje? Złapiecie cię za rękę i powie, że wszystko się łoży? Na więcej nie licz, bo nie ma już nade mną władzy. Nie wierzę, że można być aż tak podłym jak ty. No, nieźle. Nie zastanawiałeś się nigdy, dlaczego jako jedyny ci pomagałem, gdy jeszcze tu pracowałem? Jeśli nie, to pozwól, że cię oświecę. Nikt inny nie chciał tego robić, a ja wolałem oszczędzić im męczarni, jaką jest rozmowa z tobą. W tej samej chwili w alejce pojawiła się kierowniczka, która chciała ze mną pogawędzić. Zmierzając w naszą stronę, usłyszała lwią część rozmowy. Pani rzekomo były już pracownik obraża mnie i twierdzi, że nikt nie chce mi pomagać, bo jestem palantem. Wykrzyczał ten idiota zwróciwszy się w stronę kobiety. Cóż, tak się składa, że faktycznie nie pracuje on tutaj od mniej więcej roku. A tak poza tym to ma co do pana rację. Odpowiedziała kierowniczka, nie hamując się przy tym. Wyraz jego twarzy był bezcenny. Nie mając już żadnych argumentów zanadrzu, warknął, że jeśli tak się sprawy mają, to pójdzie wydawać pieniądze gdzie indziej. Kobieta westchnęła kompletnie, niewzruszona i pożegnała go słowami. Droga wolna. Mieliśmy niezły ubaw, a fakt, iż kierowniczka zgodziła się z moim stwierdzeniem, jedynie dodał smaczku całej historii. Dostajesz awans! Od dziś jesteś klientką! Niedawno wróciłam z krótkiego wyjazdu służbowego do Stanów. Dużo wcześniej się naczytałam o doświadczeniach ludzi, którzy mieli okazję być w miejscach pokroju Walmartu, dlatego też chciałam przekonać się, jak to wygląda w rzeczywistości. Odwiedziłam jednak tyle sklepów, że wszystko mi się myli. To też nie będę za bardzo wdawać się w szczegóły dotyczące pracowniczych uniformów. Historia ta zaczyna się od: uwaga, uwaga, Walmartu! Krążyłam wśród sklepowych alejek, podziwiając szeroki asortyment oraz dogodne ceny, a także krzywiąc się na widok niektórych potraw. Mój spokój zakłóciły budzące grozę pomruki dzikiej grażyny w potrzebie. Z tym, że nie patrzyła na mnie, tylko na jakąś Bogu ducha winną nastolatkę. Dziewczyna miała na sobie dżinsy, kurtkę i torebkę, czyli nic, co jakkolwiek przypominałoby sklepowe uniform. Mimo to Grażyna i tak rozpętała burzę, sypiąc obelgami i żądaniami jak z rękawa. Nie mogłam tak po prostu bezczynnie stać i się temu przyglądać, dlatego postanowiłam zareagować. Zanim jednak zdążyłam postawić krok, drogę zagredziła mi prawdziwa legenda w garniturze i. No dobra, wtedy jeszcze nie wiedziałam, że facet jest legendą, więc to taki drobny spoiler. W czym problem? zapytał donośnym głosem, cudem zagłuszając Grażynę. Kobieta przez chwilę wyglądała na zbitą stropu, jednak szybko odzyskała pewność siebie i zaczęła narzekać na wszystko, co rzekomo zrobiła dziewczyna, domagając się jej zwolnienia. Bla bla bla. Mężczyzna obrócił twarz w stronę nastolatki, po czym oficjalnie oznajmił: Awansuję po nią na klienta, a przy okazji zwalniam. Życzę miłych zakupów. Dziewczyna po chwili ogarnęła, co tak właściwie się tu dzieje, i jej usta rozciągnęły się w szerokim uśmiechu. Następnie pan legenda zwrócił się do Grażyny. Już po wszystkim, zadowolona? Natrętny babsztyl momentalnie zauważył uśmiech na twarzy dziewczyny i najwidoczniej uznał, że miarka się przebrała. Domagam się, żeby ją. Tutaj zaczęła wymieniać najróżniejsze sposoby na ukranie dziewczyny. I wydzierała się na cały głos, ale na szczęście pan legenda w porę przerwał jej wywód. Nęka pani moją klientkę, jeśli pani zachowanie nie ulegnie zmianie, to każe tym gorylom zachrony wyprowadzić stąd panią siłą. Grażyna po raz kolejny zaryczała, tym razem nieco ciszej, zadarła nos, po czym ulotniła się z miejsca zdarzenia. Nastolatka nie była w stanie powstrzymać śmiechu, a on był tak zaraźliwy, że mężczyzna mimowolnie się do niej przyłączył. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że to wcale nie był pracownik sklepu, tylko zwykły klient. Po prostu coś cudownego.